Faszyzm, komunizm.
Narodowy socjalizm.
Słowa te nie tylko zapewniły mi demonetyzację na tym filmie, ale również stały się synonimem zbrodni, okrucieństwa, oczywiście w pełni zasłużenie. Dzisiaj porozmawiamy jednak o innej ideologii, która nie tylko jest odpowiedzialna za niewyobrażalne okrucieństwa, ale również, według mnie, w dużej części swoich odmian była ideologią u swojego źródła jawnie zbrodniczą. Mowa oczywiście o anarchizmie. Anarchizm to ciekawa ideologia, która jest nienawidzona niemal przez wszystkich. Z tego co zauważyłem, prawica postrzega anarchizm jako upośledzonego brata komunizmu, który choć jest większym degeneratem niż brat, to znacznie mniej groźnym. Śledząc prawicowe grupki, spotkałem się z określeniami anarchistów, których nie zacytuję, bo YouTube zablokowałby mi kanał. Lewica również ma negatywny stosunek do anarchistów. Marx przykładowo zarzucał anarchistom budowanie autorytarnych struktur, czy też sekt oraz nierealne plany rewolucyjne. To jednak, co jest problemem, to uważanie anarchizmu za po prostu gorszą wersję komunizmu, który przez to, że jest przeciwko państwu i domaga się jego zniesienia od razu, nigdy nie stanie się zagrożeniem. Jednak to nie jest prawda. Anarchizm bowiem od dziewiętnastego wieku stał się ideologią jawnie zbrodniczą, która przewidywała i wprowadziła masowe mordy. Mówię oczywiście o konkretnych odmianach anarchizmu, jest on bowiem niezwykle niejednorodny. Anarchokapitaliści przykładowo nie mają raczej wiele wspólnego z anarchokomunizmem. Dzisiaj skupię się głównie na anarchizmie, który przewidywał rewolucję, aby wprowadzić swoje plany. Na początku jednak trochę dłuższa dygresja. Anarchiści mają ciekawe pojęcie państwa. Otóż wbrew obiegowej opinii nie odrzucają oni istnienia jakiejś organizacji. Raczej uważają, że musi być ona oddolna oraz kolektywna. Problem w tym, że to dalej jest państwo, a przynajmniej według niektórych koncepcji. Już święty Augustyn w piątym wieku zauważył, że banda rozbójników stanowi państwo, w której istnieje hierarchia i zasady. Przytoczę tutaj śmieszną anegdotkę o Aleksandrze Wielkim, który złapał pewnego rozbójnika, a na pytanie, dlaczego ten sieje zamęt i zniszczenie, rozbójnik miał odpowiedzieć, że Aleksander robi to samo, ale na większą skalę. Podobnie rzecz będzie się miała z organizacjami anarchistycznymi. Choćby nasi kochani anarchiści faktycznie stworzyli kolektywy, gdzie decyzję podejmuje nie rząd, a lud, to po prostu lud stanie się państwem. Anarchiści jednak, a przynajmniej spora jego część jest zdania, że takie społeczeństwo będzie bez przymusu. Jednakże już Max Weber zauważył, że państwo to organizacja, która ma monopol na przemoc. Innymi słowy, pan prokurator może cię oskarżyć, policjant aresztować, sędzia skazać. Brak monopolu państwa na przemoc to rzucenie władzy na ziemię i czekanie, kto po nią sięgnie. Aby opisać wam ten problem, przyjrzyjmy się słynnej bitwie skłotów warszawskich. Historia byłaby śmieszna, gdyby nie fakt tuszowania przestępstw seksualnych. Anarchista z Białorusi dopuścił się przestępstwa na tym tle, a kolektyw nie doniósł tego na policję, bo jej nie lubią. Postanowili załatwić sprawę samemu. Czytaj, tuszowali przestępstwa seksualne. Jeżeli nie donosisz policji o przypadkach gwałtu, to ryzykujesz, że oprawca zaatakuje ponownie. Niczym nie różnisz się od księdza, który nie doniósł na innego księdza, który dokonał przestępstwa seksualnego, bo nie ufał policji. Naprawdę to przerażające, że lewica nie widzi w tym problemu. Anarchiści wprost mówią, że nie donieśli o przypadkach przemocy seksualnej na policję i lewica przyjmuje to ze zrozumieniem. Nie wiem, dla mnie pedofil czy gwałciciel powinien dostać dożywocie. Nieważne, czy sprawcą jest mężczyzna albo kobieta, anarchista czy też ksiądz, albo czy zaatakował nieletniego czy też dorosłego. A ten, co kryje takie przypadki, powinien dostawać przynajmniej piętnaście lat więzienia. No niestety, w tym państwie z kartonu tylko niedonoszenie o przypadkach pedofilii jest karane. Cudowny kolektyw, a przynajmniej jego część, nie była zainteresowana sprawą i broniła sprawcy. Typowe zachowanie podgrupy. W każdym państwie czy społeczeństwie grupa ma tendencję do bronienia swojego członka. Z tego powodu dochodzi do tarć podgrup wewnątrz grupy. W takim przypadku powinno zainterweniować państwo w postaci policjanta, który nie byłby powiązany z grupami i zapewniłby sprawiedliwy proces. No ale państwo anarchistów nie istnieje. Koniec końców jedna grupa chciała usunąć drugą, a homofobiczny Białorusin, używając siły, pozbył się drugiej grupy, czytaj typowe zachowanie stadne. I to jest właśnie przykład, do czego prowadzi brak państwa, które może wyegzekwować prawo. Wojny grup i zwycięstwo najsilniejszych. Zupełnie jak w przypadku bandy rozbójników. Współpracują ze sobą, dopóki się to opłaca, ale kiedy dochodzi do tarć, wygrywa ten, co ma największą siłę. Anarchiści bowiem nie rozumieją, że państwo nie powstało po to, aby ustalać relacje międzyludzkie, ale żeby egzekwować te ustalenia. Ludzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach poradzą sobie bez państwa, ale w tym jednym procencie państwo interweniuje, aby przemocą jednostki patologiczne zresocjalizować i wymusić przestrzeganie norm. Ludzie mogą ze sobą współpracować, gdy mają wspólne interesy. Problem pojawia się, gdy jakaś podgrupa uznaje, że ich interesy są sprzeczne z interesem całej grupy. Wtedy współpraca jest bardzo utrudniona. Anarchiści i ich sojusznicy, jak Ralindel, mogą oczywiście gadać argumenty typu:
Sytuacji brał udział kolektyw Syreny, w tym osoby z wielu grup i kolektywów, głównie warszawskich, ale też z Wrocławia. Pod naszym oświadczeniem podpisały się między innymi takie grupy jak
Społeczny Kolektyw Syrena, Aborcyjny Dream Team, Codziennik Feministyczny, Feministyczna Organizacja Rewolucyjnego Klikania, Grupa Nieustającej Pomocy, Kolektyw Dzień Po, Kolektyw Światło Czułość, Kolektyw Meduza, Nowy Byt Feministyczny, e, Wiktoria z Inicjatywy ósmego Marca, Porozumienie Kobiet ósmego Marca, e, Sambrokato,
to są chyba ci bębniarze, nie? E, Sex Work Polska.
Skłot Samowolka, e, Warszawa, Warszawska Formacja Anarchistyczna, Anarchistyczny Czarny Krzyż Wrocław, Antyfaszystowski Przemyśl, Marsz dla Bezpiecznej Aborcji, Warszawa dla Rożawy. E, osoby z kolektywu Przychodnia Rozbrat nie były świadkami tej sytuacji, znają je, ją jedynie z relacji D. Dlatego nie mamy do czynienia z relacją dwóch stron, to są relacje wielu grup i kolektywów od miesięcy zaangażowanych w rozwiązanie tego konfliktu oraz relacje jednego sprawcy przemocy i jego partnerki. To, że kolektywy Rozbrat i Przychodnia Skłot przyjmują narrację sprawcy przemocy, ignorując wszystkie inne głosy działaczek i działaczy, jest dowodem na to, że nie interesuje ich, jak było naprawdę. Nie chodzi, e, nie chodzi nawet o D. To jest czysty antyfeministyczny backlash. Konflikt przemocy trwa od bardzo dawna. Wiedziały o tym wszystkie kolektywy skłoterskie w całej Polsce i w Warszawie od wielu miesięcy.
To tak a propos Szymona mówiącego, że o nie, przecież oni funkcjonują poza strukturami prawa, do kogo oni się zwrócą, jak będzie źle, z kim się skontaktują, to jest tłuczenie się maczugami po głowach. Hmm, a może jednak
Dość.
Swoją drogą gratuluję wszystkim tym grupom mediacyjnym, że nie donieśli o przypadku gwałtu na policję. Oczy widzą, uszy słyszą, Usta milczą. Jednakże co do tego argumentu. Już rzymski konsul Sulla powiedział: przestańcie cytować nam prawa. Mamy miecze. Ralindel, anarchiści i reszta lewicowego towarzystwa mogłaby powołać się na kogokolwiek, ale wszystko koniec końców sprowadza się do pytania, kto ma monopol na przemoc, albo kto dysponuje przewagą przemocy. Anarchistyczny Białorusin posiadał przewagę przemocy, więc to on stał się przywódcą tego mini państewka. Usuń państwo, a na jego miejsce pojawi się tysiąc małych państw, które nie będą związane już żadnym prawem. Nie liczy się bowiem, co chce większość. Liczy się tylko to, kto ma przewagę siły. To już rozumiał nawet Karol Marx. Oczywiście siła to nie tylko przemoc, ale na przykład soft power. Przykładowo święty Ambroży zmusił cesarza do ukorzenia się przed nim i odpokutowania za swoje zbrodnie. Cesarz miał siłę militarną, ale autorytet i soft power posiadał święty Ambroży. Problem powstaje dopiero, gdy wszystkie inne siły zawodzą. Wtedy zostaje argument czystej siły. Swoją drogą to ironia. Lewica mówi, że w Polsce rządzi faszyzm, że policja nienawidzi anarchistów, a ulicami rządzą faszystowskie bojówki. Ale jakoś żadna z tych grup nie może zlikwidować skłotów, chociaż wystarczył do tego zdeterminowany anarchista Białorusin, no albo emerytka z gazem w innym przypadku. Koniec tej przydługiej dygresji. I teraz możecie stwierdzić, że z mojej historii wynika, że anarchiści to głównie zagrożenie dla samych siebie. Musimy odróżnić szkoły myślenia anarchistów. Są te pacyfistyczne i rewolucyjne. Ci pierwsi nie są większym zagrożeniem dla społeczeństwa, w niektórych przypadkach nawet są bardzo pożyteczni, a ich praca jest wartościowa. Ci drudzy od dziewiętnastego wieku byli zagrożeniem dla wszystkich. Podobnie jak marksiści wierzyli w krwawą rewolucję, która zaprowadzi raj na ziemi. Różnica była tylko taka, że anarchiści chcieli obalić państwo od razu po przejęciu władzy. Marksiści z czasem, dzięki czemu ci pierwsi zazwyczaj nie dawali rady narobić większych szkód. Nie znaczy to jednak, że nie próbowali. Przeciwnie, zaczęło się wszystko od Bakunina, który w swoim dziele Program i cel rewolucyjnej organizacji braci międzynarodowych opisywał przyszłą przemoc. Jedynym prawem, jakie można by uważać za prawo przysługujące społeczeństwu w jego dzisiejszym przejściowym stanie, to naturalne prawo do mordowania stworzonych przez siebie przestępców w celu samoobrony. Wszyscy rewolucjoniści, wszyscy uciskani, wszystkie cierpiące ofiary dzisiejszej organizacji społeczeństwa, których serca są, rzecz prosta, przepełnione zemstą i nienawiścią, muszą stale mieć na uwadze, że królowie, ciemiężcy, wszelkiego rodzaju wyzyskiwacze ponoszą taką samą winę jak przestępcy, którzy wyłonili się z mas ludowych. Nie powinno to nikogo zdziwić, jeżeli lud w pierwszej chwili swego zrywu wielu z nich uśmierci. Będzie to nieszczęście, być może nieuniknione, ale nieszczęście niewielkie, podobnie jak spustoszenia spowodowane burzą. Dla Bakunina przyszła przemoc będzie znacznie większa niż ta podczas terroru rewolucji francuskiej.
Zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Inni anarchiści, jak Piotr Kropotkin, również popierali terror. Uważali jednak, że terror dla terroru doprowadzi do dyktatury. Potrzebna rewolucyjna idea, która wykorzysta przemoc do zniszczenia swoich wrogów i zaprowadzenia nowego ustroju. Najbardziej jednak znanym zwolennikiem terroru i przemocy był anarchista Sergiej Nieczajew, który stworzył katechizm rewolucyjny. Nakazywał on podzielić społeczeństwo na tych, których trzeba zabić od razu, i resztę. W kolejnych latach wcale nie było lepiej, w tym Polsce. Anarchiści nawoływali do przemocy i śmierci burżuazji. Rewolucyjne zrywy anarchistów wzbudzały w dziewiętnastym wieku raczej śmiech i politowanie niż uczucie zagrożenia. Karol Marx w swoich dziełach uwielbiał wyśmiewać się z anarchistów, w tym z Bakunina.
No ja się pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie? Zdajesz sobie sprawę tego, co robisz? Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka?
W wyniku niepowodzeń anarchiści wpadli na znacznie bardziej niebezpieczną ideę, czyli propagandę czynu. Chodziło oczywiście o terroryzm, który zachęci lud do powstania. Zamachy bywały udane, ale często najbardziej obrywał zwykły lud. Przykładowo, w Hiszpanii anarchiści dokonali zamachu na Alfonsa trzynastego. Zamachowiec jednakże prawdopodobnie chorował na jaskrę, gdyż nie trafił bombą w króla, a w tłum, w wyniku czego zginęło trzydzieści osób. Z kolei w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku anarchiści doszli do wniosku, że ataki na pociągi cywilne to świetny pomysł na wywołanie rewolucji. Nie pytajcie mnie o racjonalność tych czynów. Wiem tyle co wy. W jednym takim ataku zginęły dwadzieścia trzy osoby. Wśród ofiar były też dzieci. Jedno przykładowo straciło obydwie nogi. Kolejny ciekawy zamach miał miejsce w Ameryce, który został dokonany prawdopodobnie przez włoskich anarchistów. Zdetonowano bomby przed budynkiem Wall Street. W wyniku ataku zginęło czterdzieści osób. Inny zamachowiec to Santiago Salvador, który zaatakował w Barcelonie. Jego celem był jeden z hiszpańskich generałów, który przebywał w teatrze. Generał jednakże przeżył zamach, a w wyniku ataku bombowego zginęło dwudziestu ludzi. Z kolei w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku hiszpańscy anarchiści zaatakowali podczas procesji. W wyniku ataku bombowego zginęło dwanaście osób. Jak widzimy, anarchiści łatwo stawali się katami ludu. To jednak wcale ich nie zniechęcało, wręcz przeciwnie. Nawoływali do dalszych brutalnych ataków. Emile Henry, anarchista, który dokonał zamachu bombowego w kawiarni, w którym zginęła jedna osoba, z dumą nawoływał do ataków na kobiety i dzieci. Anarchiści nie oszczędzają burżuazyjnych kobiet i dzieci, ponieważ nie oszczędzają też ci, których kochają te żony i dzieci. Czy te dzieci nie są niewinnymi ofiarami, które w slumsach umierają powoli na anemię, bo chleb w domu straszny? Tych kobiet, które bledną w swoich warsztatach i męczą się, żeby zarobić? Miejcie przynajmniej odwagę przyznać się do swoich zbrodni, panowie z burżuazji, i zgódźcie się, że nasze represje są w pełni uzasadnione.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić.
Oczywiście te ataki były straszne, ale dalej to była tylko propaganda czynu. Co jednak w przypadku, kiedy dojdzie do rewolucji anarchistycznej i to w miarę udanej? Niestety Albo stety, nigdy się taka nie udała. Jest jednak przykład kraju, w którym miała ona największe szanse. Mowa oczywiście o Hiszpanii w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, gdy doszło do wojny domowej. I od razu uprzedzam, choć mam poglądy raczej prawicowe, uważam generała Franco za zbrodniarza. Anarchiści popierali republikańską Hiszpanię i podczas wojny domowej rozpoczęli budowę swojej anarchistycznej utopii. Szybko jednak się okazało, że ich metody są rażąco podobne do tych bolszewickich. Oczywiście, jak to w przypadkach rewolucji, głównym pomysłem hiszpańskich anarchistów było utworzenie obozów koncentracyjnych. No bo w sumie czemu nie? Hitler ma, Stalin ma, to anarchiści nie mogą być gorsi. Obozy pracy poprawczej, jak to anarchiści nazywali, posiadały wypisane hasło nad bramami: pracuj i nie trać nadziei. Skojarzenia z Auschwitz czysto przypadkowe. W obozach tych zginęło trzydziestu kapłanów, biskup Manuel Medina, trzystu osiemdziesięciu parobków oraz chłopów. Anarchiści na tym nie poprzestali. Utworzyli kolumny śmierci i własną milicję. Zabijali dosłownie za wszystko. Na przykład za powiedzenie adios, czyli z Bogiem. Odnotowano przypadki grania przez anarchistów w piłkę nożną głowami swoich ofiar. Od pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku anarchistyczna prasa nawoływała do dalszych bezlitosnych mordów. Jeden komunista zanotował: w mojej rodzinnej Kalandzie, w Aragorni, miejscu cudu z tysiąc sześćset czterdziestego roku, anarchiści rozstrzelali osiemdziesiąt dwie osoby, w tym dziewięciu Dominikanów i całą elitę miasteczka. Po rzezi spędzili steroryzowaną ludność na główny plac, aby ogłosić: towarzysze, z dniem dzisiejszym zaprowadzamy wolną miłość. I szybko przeszli do realizacji swojego programu. Na ulicach miasteczka rozwydrzeni bojówkarze masową siłą brali kobiety. Ofiarami anarchistów padały też osoby wykształcone, na przykład inżynierowie, którzy byli niepotrzebni, gdyż przecież robotnicy poradzą sobie bez nich. Tak więc ich też mordowano. Generalnie anarchiści z powodu niekompetencji rządu republikańskiego stworzyli prawdziwą spiralę terroru i masowych mordów. W niektórych rejonach byli odpowiedzialni za śmierć nawet dziesięć procent populacji. Budowa nowego społeczeństwa musiała być stworzona na fundamencie terroru. Albo jesteś z ludem, albo z burżuazją. Ale kto należy do ludu albo do burżuazji, o tym decydowali sami anarchiści. Zapewne te dantejskie sceny i mordy dokonywane przez anarchistów trwałyby przez całą wojnę. Ale w ten niespodziewanie pojawił się towarzysz Stalin. Udzielił on wsparcia republikanom, wysyłając oddziały N K W D, w tym Aleksandra Orłowa. Komuniści nie ufali anarchistom i szybko rozpoczęli czystki. Ci, co do niedawna zabijali i wysyłali do obozów, sami stali się ofiarami, a anarchiści szybko zaczęli bardziej bać się komunistów niż nacjonalistów. Historia ta pokazuje, że ideologia anarchizmu, a na pewno jej rewolucyjna odmiana, od początku była zbrodnicza i musiała doprowadzić do okrutnych mordów. Chociaż dzisiaj anarchizm znacznie się uspokoił, dalej jest uznawany za Największe zagrożenie terrorystyczne we Włoszech zaraz po islamskich radykałach. Jeszcze dzisiaj w Europie anarchiści dokonują ataków terrorystycznych. Nie da się ukryć, że źródłem tego jest sama ideologia, która od początku zakładała przemoc, terror i zniszczenie. Oczywiście to krytyka pewnego nurtu anarchizmu. Sam, jako skrajny kosmopolita, sympatyzuję z tezami anarchokapitalistów o świecie tysiąca Liechtensteinów, chociaż zaznaczam, nie popieram ich gospodarczych pomysłów. Z tego miejsca chciałbym podziękować patronom. Jeżeli masz taką chęć, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite. A jeżeli się ze mną z czymś nie zgadzasz, to możesz o tym napisać w komentarzu.